Także chuj wie, i to jest też u dealera nagrywane. A szukałem takich niezależnych opinii o tym motocyklu. I nie było. Nie mogłem znaleźć ani w internecie na YouTubie, ani nie mogłem znaleźć w tym. Żadne posty na Facebooku, nic, nie? W internecie, na forach ciężko o tych QJ-ach w ogóle coś się dowiedzieć. Jedynie co możecie się dowiedzieć, no to jedynie na... Pojedziecie sobie do dealera, kurwa, nie? To wam opowie o czym. Coś o tym, o. Mionek. No i tu macie, kurwa, nie? Jechał jakąś 50. A my daliśmy ładnie, co? No odstawieni wszyscy, nie? Także mówię, motocykl fajny. Szukałem opinii o tym motocyklu, o innych 125, byłem... Myślałem jeszcze o Keewayu RKF. Jak myślicie o Keewayu RKF, bo przymierzałem się też do niego, 125, no to jeśli macie powyżej 1,85 m, no to myślę, że nie ma co się zastanawiać i nawet nie patrzeć na niego, bo wiem, że też jest fajny, cena jest fajna i też ma dużo takich fajnych bajerów, nie? Bo Keeway to ogólnie jest podmarka chyba QJ Motora, nie? Z tego co kojarzę. Że też jest fajnie wykonany, ale wsiadłem na niego i on zdecydowanie był za mały, nie? RKF-a, jeśli macie 1,85 m powyżej, no to nawet myślę, że nie ma co patrzeć na niego. Tak szczerze. Na co jeszcze patrzyłem? Patrzyłem na używane jakieś używki, na Hondę CB, CBR-kę, YZF. No ale mówię, to są pieniądze w rzędu, jak chcecie jakiś fajny motocykl dorwać, przynajmniej w mojej okolicy kujawsko-pomorskim, 125. W miarę sensowną mówię, nie? Taką, żeby ładnie wyglądała i miała jakiś przebieg jeszcze w miarę, no to zdychę musicie wydać, nie? Zdarzy się coś za 8, 9, 9,5, ale motocykle mają przeważnie, nie wiem, 30 tysięcy przebiegu, trafiłem, to miał 50, 40, 25, 35. No i mówię, ja nie chciałem się, że tak powiem, znaczy wiem, że to są dobre motocykle, nie? Niby bezawaryjne, markowe, zawsze fajniej wygląda, fajniej powiedzieć komuś, że to masz Yamaszkę, a nie QJ'a. No ale mówię, jeśli miałbym wydawać tyle i coś tam by wyskoczyło, że jakiś remont silnika, coś trzeba było wymieniać, ładować jakieś pieniądze, no to mówię, kurwa, trochę się to z celem mija, nie?